Mamy taki challenge, że y, odegramy tutaj scenkę, bo niektóre są monologami, ale niektóre są scenkami takimi, gdzie no ja też będę musiał się y, dorzucić, a ty będziesz musiała zgadnąć, uwaga, koncentracja, y, skupiasz się, musisz zgadnąć, tylko nie, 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 nie rzucaj w trakcie, daj nam dokończyć, y, z jakiego filmu to jest y, scena, nawet jeśli kojarzysz, to będziesz mogła wymienić, y, jacy aktorzy tutaj się mm, wcielili y, w te postaci.
Mhm.
Uwaga, zaczynamy.
I w gwoli ścisłości my te scenki dostaliśmy przed chwilą. To nie jest tak, że myśmy mieli czas na jakieś próbowania tego wszystkiego i tak ad hoc.
Tak.
No dobrze, próbujemy. <clears throat> Co jest? Zamknąłem cię kiedyś? Wziąłem łapówkę i się nie wywiązałem? No co ci zrobiłem, że się tak przysiadasz jak do swojego?
Wyrzucili
Wyrzucili. Wszystkich zostawili, a mnie na pysk. Ale mam jeszcze dosyć znajomości, żeby cię kazać zamknąć.
kelner whisky z kolą.
A złoty zegarek też ma? To jednak każę cię zamknąć.
Nie dasz rady. Byłem wyższy stopniem.
Czekaj, czekaj, ty jesteś z Lublina. Major Gross.
Mam pracę dla ciebie.
Jaką?
Za ile nie pytasz?
Jak mi powiesz jaką, to ja ci powiem za ile.
Posiedzimy rok na bezrobociu, to inaczej będziemy gadać.
Jestem mechanikiem, nie muszę być ubolem.
Jeszcze nie słyszałem, żeby któremuś z naszych dali pracę. Chyba jako wykidajło.
Gorsze rzeczy się robiło, nie?
A Franz Maurer gdzie?
Świętuję służbę u nowych panów.
Jednak go nie zwolnili. Na pochybel czarnym.
Na pochybel czarnym i czerwonym.
Na pochybel wszystkim. To jest ładny toast, co?
No, za to z tobą wypiję.
No i Sylwio, czy rozpoznajesz ten cytat filmowy?
No świetnie odegrana scenka, tutaj trzeba przyznać. <laughs> Będą to psy oczywiście.
Brawo. To jest długi monolog, ale jest, ma dwóch bohaterów i obu musisz yy, odgadnąć. Wsłuchaj się uważnie i wy wszyscy yy, widzowie.
Leo Beenhakker zapowiadał, że wyjdziemy z drewnianych domków, że będzie international level, że przejdziemy na jasną stronę księżyca. Gdzie dziś jesteśmy, wszyscy widzimy. Pożegnanie z Afryką jest żenujące w wykonaniu Polaków, bo można się żegnać z finałami Mistrzostw Świata, ale po walce, w której dziś w polskiej drużynie nie widzieliśmy. Chęci to zbyt mało, kiedy umiejętności nie staje.
To jest tylko fragment większej całości. Rozpocznie się narodowa dyskusja, bo przecież jeśli mamy rozpoczynające się rozgrywki Champions League, czyli Ligi Europejskiej, dawnego Pucharu UEFA i ma, nie mamy po raz pierwszy w historii żadnego przedstawiciela polskiego klubu, no to ten marazm pogłębia się. Zarzuty, że nie ma myśli szkoleniowej. Myślę, że może trzeba ograniczyć naszą ligę, że trzeba wzmocnić konkurencję, ale na pewno nie ma sensu dalej tkwić przy tym, co jest. Leo Beenhakker. Nie było mu po drodze z Polskim Związkiem Piłki Nożnej, kiedy obwiniał o wszystko działaczy na czele z Antonim Piechniczkiem. Nie było dość uwłaczające, kiedy trenerowi, który dwukrotnie zagrał z Polską w finałach Mistrzostw Świata, zarzucał brak kompetencji. Leo Beenhakker nie wygrał żadnego meczu, prowadząc Holandię, Trinidad i Tobago i polską reprezentację w finałach Mistrzostw Świata i Mistrzostw Europy. Widzieliśmy w nim zbawcę, był nim, był, bo był tym pierwszym, który zagwarantował Polskę do finałów Mistrzostw Europy, ale dziś ani jemu, ani polskiej reprezentacji nie po drodze. Coś się wypaliło w tym kontrakcie, nie ma już motywacji, apelowanie do profesjonalizmu nic nie daje. Nie jesteśmy nigdzie, jesteśmy w tym miejscu, w którym byliśmy, gdy Leo Beenhakker obejmował polską kadrę. Graliśmy jak wypaleni, graliśmy żenująco, nic nie tłumaczy takiej postawy. Nawet samo zaangażowanie, które dzisiaj było mizerne w wykonaniu Polaków, żal było patrzeć na pożegnanie z Afryką. Żegnamy się w żenująco słabym stylu.
Ze wstydu to naprawdę można by się schować do drewnianego domku.
Powiem szczerze, że dawno nie widziałem tak słabo grającej reprezentacji Polski. To nie tylko w tym dzisiejszym meczu, ale również w spotkaniu z Irlandią. Własna publiczność, czterdzieści tysięcy ludzi, wielkie oczekiwania, fantastyczna atmosfera, pragnienie, marzenie, uszczęśliwienia gdzieś tych kibiców i taki marazm, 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 który nic nie wnosi, nic nie daje, tylko wciąż jesteśmy rozczarowani, zdegustowani, choć jak kibice wierzymy, że coś się zmieni. Musi się zmienić, bo gorzej już być nie może. W Mariborze po krajobrazie trudno powiedzieć, że po bitwie, po bezradności, nicości żegnają państwa.
I tu zagadka dla ciebie. Kto żegna państwa?
Dariusz Szpakowski i Andrzej Jusz, Juszkowiak.
Brawo!
Brawo.
Znakomicie! Brawo, brawo. Myślałem, że może nie, nie skojarzy, że to był Andrzej y, Juskowiak, ale rzeczywiście on, słynny monolog pożegnalny y, Dariusza Szpakowskiego z Mariboru, dwa tysiące dziewiąty rok, zero trzy ze Słowenią i w ogóle.
Ale ja ci muszę powiedzieć, znowu tą anegdotę przypomnieć. Ja już tam gdzieś tam kiedyś mówiłem w radiu.
Tak.
To była historia jeszcze sprzed kilku lat wcześniej, kiedy polska drużyna ciągle, może nie w marazmie, ale i przy okazji innych trenerów w takiej szarzyźnie tkwiła europejskiej i był kolejny mecz. Polska grała, to był bodaj dziewięćdziesiąty trzeci rok, jakiś mecz chyba z Holendrami graliśmy. I no i właśnie około siedemdziesiątej minuty tak się zaczęło, że Darek zaczął znów taki swój monolog na zasadzie tego, polska piłka potrzebuje zmian szkoleniowych, strukturalnych i tak dalej, i tak dalej. I w pewnym momencie, a ja siedziałem w Warszawie na Woronicza w telewizji i odpowiadałem jako taki szef informacji, przy okazji taka podpora na wypadek, gdyby się zerwała łączność i nagle dzwoni telefon w redakcji, ja odbieram i tam od, i po drugiej stronie słuchawki facet mówi mniej więcej tak. Dzwoni plutonowy jakiś tam z jednostki reprezentacyjnej Wojska Polskiego. Jeżeli pan Szpakowski za chwilę nie przestanie pieprzyć tych swoich głodnych kawałków, to za chwilę wjedziemy tam całą kompanią w czterystu chłopa i rozwalimy do imentu ten budynek na Woronicza. Ja mówię, proszę bardzo, ale no taka jest okoliczność, że ten mecz tak wygląda i tak dalej. Natomiast proszę pana, chciałem powiedzieć, że pan Darek Szpakowski jest w tej chwili na wyjeździe na tej transmisji i tak dalej. I on mówi, tak? Aha.
No ale w każdym razie proszę przekazać, bo następnym razem rzeczywiście ruszymy na was. No dziękuję też jak tej zasadzie. Taka, taka rzecz się wydarzyła. Oni byli tam, myślę, no, trochę w wesołej fali, no ale tym bardziej mogli wziąć szablę w dłoń i ruszyć.
Jesteś gotowy?
Tak jest, słucham.
No to jedziemy.
Czytujesz Biblię?
Nieregularnie.
Znam jeden fragment na pamięć. Ezechiel dwadzieścia pięć siedemnaście. Ścieżka sprawiedliwych wiedzie przez nieprawości samolubnych i tyranię złych ludzi. Błogosławiony ten, co w imię miłosierdzia i dobrej woli prowadzi słabych przez dolinę ciemności, bo on jest stróżem brata swego i znalazcą zagubionych dziatek. I dokonam srogiej pomsty w zapalczywym gniewie na tych, którzy chcą zatruć i zniszczyć moich braci. I poznasz, że ja jestem Pan, gdy wyrwę na tobie swoją zemstę, gdy wywrę na tobie swoją zemstę. Powtarzam to od lat. Kto słyszał te słowa, słyszał wyrok. Nie zastanawiałem się, co one znaczą. Myślałem, że to niezły tekst przed skasowaniem klienta. Od dziś myślę inaczej. Teraz myślę, że może to znaczy, że ty jesteś zły, a ja sprawiedliwy. A pan dziewięć milimetrów jest pasterzem chroniącym moją sprawiedliwą dupę w Dolinie Ciemności. A może jest tak, że ty jesteś sprawiedliwy, ja pasterzem, a świat jest zły i samolubny? To by mi się podobało, ale to gówno prawda. Prawda jest taka, że ty jesteś słaby, a ja jestem tyranią złych ludzi, ale staram się, Ringo, naprawdę bardzo się staram być pasterzem. Idź.
Kojarzysz ten cytat?
Niestety, mimo że miało być proste, niestety nie.
Taki cytat mi się wydawało.
Może,
Yy...
może, może jakaś podpowiedź delikatna. No pewnie oglądałem, ale nie kojarzę.
Ezechiel dwadzieścia pięć siedemnaście. Yy, nie jest to polski film. Yy, jest to oczywiście przetłumaczone z angielskiego, tak? Ze słynnego filmu Quentina Tarantino, scena w...
Pulp Fiction.
Tak jest, w restauracji.
Dziękuję, <laughs> dziękuję za podpowiedź.
Już nie będzie Adama Małysza na następnych Mistrzostwach Świata. Pożegnanie Adama Małysza z Mistrzostwami Świata. Sześć medali, cztery złote, jeden srebrny, jeden brązowy. Tu zdobyty jeszcze kilkanaście lat startów, fenomen sportowy, powtarzalność sukcesów przez lata, przez dekadę, a potem pierwsze zwycięstwo w Holmenkollen odniósł tu, na tej skoczni, jako osiemnastolatek i było to przecież piętnaście lat temu, coś niewiarygodnego. Co tydzień siadaliśmy jak do telenoweli, żeby właśnie oglądać tę rywalizację. Fenomen socjologiczny. Ile rzeczy można było mu przypisać podczas tej kariery, że można w życiu wygrać ewidentnie bez układów, że jest człowiekiem rzetelnym, solidnym, posłańcem wielkich wiadomości, wielkich nadziei. Zaczynał jako idol kryzysowy, który miał nas prowadzić jako ambasador wspaniałego skoku cywilizacyjnego do Europy. Fenomen społeczny. Przecież my dzięki tym transmisjom żyliśmy życiem zastępczym. Był powodem ogromnych Zbiorowej radości. Dał nam wiele, bardzo wiele. Mam nadzieję, że z tych młodych chłopaków, którzy dzisiaj mają aspiracje, którzy oglądali Adama na całym świecie, jak mistrz świata Gregor Schlierenzauer, który powiedział, że Adam go natknął, że uwierzą, że nie zmarnujemy tego fenomenu, jaki się stworzył przy oglądaniu skoków, tego fenomenu popularności czternaście i pół miliona, rekordowa telewizyjna widownia, kiedy zdobywał srebrny medal w Salt Lake City, trzynaście przeszło milionów, Puchar Świata w Zakopanem, to jego ostatnie zwycięstwo i ta wielka radość ludzi, nas, którzy oglądaliśmy go. Państwo przed ekranami krzycząc, skacząc, ja także skacząc, krzycząc. Po prostu było pięknie i coś się niewątpliwie zamknęło, ale miejmy nadzieję, że w sporcie będzie jakaś próba kontynuacji. Mały szomani już nie będzie nigdy, natomiast ważne, żeby były sukcesy sportowe, żeby coś po Adamie trwałego, bardzo trwałego zostało. Dziękujemy ci bardzo, Adam. Dziękuję państwu. Do usłyszenia.
Widzowie są niesamowici, bo to, że Włodzimierz Szaranowicz, no to wszyscy tutaj rozpoznali, oczywiście, że tak, ale nawet dokładnie wiedzieli, że Oslo dwa tysiące jedenasty rok, ten komentarz.
Kto teraz zaczyna? Ty zaczynasz.
Ty, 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 ty zaczynasz, tak?
Ja zaczynam, tak? <clears throat> No więc, panie Cisowski.
Panie profesorze, chciałem prosić...
Aha, tchórz cię obleciał. Trafiło się raz ślepej kurze ziarno, a ty myślałeś, że zawsze tak będzie, co?
Nie, chciałem prosić, by w razie mojej dzisiejszej klęski ukarać tylko mnie.
No, z przyjemnością stwierdzam, że zachowałeś resztki sumienia. A teraz zaczynajmy.
Jestem gotów.
Trzy nazwiska na dziś.
Mam już zapisane.
Już napisane. To doskonale, wobec tego i ja napiszę. No, gotowe. No to teraz zaczyna się przedstawienie, więc kto ma być dziś pytany według wielkiego proroka?
Górski, Szostak i wnuk. A zdaniem pana profesora?
Górski, Szostak i wnuk.
Czy pan profesor się nie gniewa?
Zaraz, zaraz, ale jak ty na to wpadłeś?
Starałem się myśleć, jak moim zdaniem myślałby pan profesor. A więc ten chłystek cisowski...
Chłystek, dosłownie tak myślałem.
Ten chłystek będzie robił sto tysięcy kombinacji, ale ja go urządzę. W sobotę przypada kolej na Górskiego, Szostaka i wnuka. No przecież temu szympansowi...
Zgadza się, szympansowi.
Przecież jemu na myśl nie przyjdzie, że ja właśnie nic nie zmienię i nigdy na to nie wpadnie.
Dosłownie. No tak, to się w głowie nie mieści.
No, trudna zagadka, przyznaję, bo film z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku,
Ale z Polą Raksą między innymi, z późniejszą Marysią z Czterech Pancernych.
no, dla nas, dla nas kultowy w czasach P R L-u, czarno-biały, według powieści Kornela Makuszyńskiego. Kojarzysz?
Panowie, to jest banalnie proste. To jest szatan z siódmej klasy.
Brawo! Wow, myślałem, że to będzie, że to będzie nieodgadnięte.
Brawo, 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 brawo. Jeżeli tedy wać pan nie pojmujesz, dlaczego w Polsce najlepsza jazda, a u Niemców piechota, to ja ci to wytłumaczę.
A kurczę, nie słyszałem dobrze, ale...
No dlaczego? Dlaczego?
Oto gdy Pan Bóg konia stworzył, przyprowadził go przed ludzi, żeby zaś jego dzieło chwalili. A na brzegu stał Niemiec, jako to się oni wszędy wcisną. Pokazuje tedy Pan Bóg konia i pyta się Niemca, co to jest? A Niemiec na to pferd. Co? Powiada Stwórca, to ty na moje dzieło pfe mówisz? A nie będziesz ty za to plucho na tym stworzeniu jeździł. A jeżeli będziesz, to kiepsko. To rzekłszy Polakowi konia darował. Oto dlaczego polska jazda najlepsza, a zaś Niemcy, jak poczęli piechotą za Panem Bogiem drałować, a przepraszać, tak się na najlepszą piechotę wyrobili.
Bardzoś to waść misternie wykalkulował.
A,
Milczałbyś, panie Michale, nie większyś od sikory, to się ziarnkiem prosa pożywisz, a z naparstka napijesz, ale ja Bogu dziękuję, że nie jestem taki misterny i że mnie kura z piasku zadnią nogą wygrzebała, ale niewiasta urodziła, dlatego potrzebuję jeść i pić jako człowiek, nie jako chrabąszcz, a żem od południa nic prócz śliny w gębie nie miał, dlatego mi i twoje żarty nie w smak.
Mam ja tu na udzie manierzynę, co ją kozakowi wydar, ale kiedy mnie kurza z piasku wygrzebała, to już myślę, że i gorzałka tak nikczemnej persony nie będzie waści smaczna. To w twoje ręce, Janie Skrzetuski.
Przechera z ciebie, panie Michale, ale chłop setny i to masz do siebie, że sobie odejmiesz, a drugiemu dasz. Niechby się święciły te kury, co by takich żołnierzów jak ty z piasku wygrzebywały, ale ich na świecie podobno nie masz i nie o tobie myślałem.
Genialna interpretacja. <laughs> Czy kojarzysz, kto mógł wypowiadać te zdania, które odczytał Edek?
e, Okej, zgadzam się, to była wspaniała interpretacja, a moja odpowiedź, nie jestem tutaj pewien, ale czy to było Ogniem i Mieczem w, i wypowiedź Zagłoby?
Tak, brawo, dokładnie. Trafiłeś, że z ogniem i mieczem. Pewnie Jan Skrzetuski cię tu naprowadził.
Ja to, proszę pana, mam bardzo dobre połączenie. Wstaję rano za piętnaście trzecia, latem to już widno. Za piętnaście trzecia jestem ogolony, bo golę się wieczorem. Śniadanie jadam na kolację, więc tylko wstaję i wychodzę.
No ubierasz się pan.
W płaszcz jak pada. Opłaca się rozbierać po śniadaniu?
Fakt.
Do przystanku P K S mam pięć kilometrów, o czwartej za piętnaście jest P K S.
I zdążasz pan?
Nie, ale i tak mam dobrze, bo jest przepełniony i nie zatrzymuje się. Przystanek idę do mleczarni, to jest godzinka, potem szybko wiozą mnie do Szymanowa. Mlekowicz pan ma najszybszy transport, inaczej się zsiada. W Szymanowie zsiadam, znoszę bańki, łapię K D, na Ochocie w elektryczny do stadionu, a potem to już mam z górki, bo tak, w sto dziewiętnaście, przesiadka w trzynaście, przesiadka w trzysta czterdzieści pięć i jestem w domu, to znaczy w robocie. I jest za piętnaście siódma, to jeszcze mam kwadrans, to sobie obiad jem w bufecie, to po fajrancie już nie muszę zostawać, żeby jeść, tylko prosto do domu. I góra dwudziesta druga pięćdziesiąt, jestem z powrotem. Golę się, jem śniadanie i idę spać.
Dzięki. A ty powiedz, czy kojarzysz film?
No według, według mnie to jest e, z filmu Co mi zrobisz, jak mnie złapiesz.
Brawo!
My się tu uczymy na bieżąco tych tekstów, bo ja powiem szczerze, też je widziałem dosłownie minutę przed programem.
Właśnie.
dziesięć zero dla Gwardii. Oto streszczenie poprzednich odcinków. Porucznik M O Lech Ryś sprawuje społecznie dyskretną opiekę nad gromadką urwisów, sprowadzając ich na dobrą drogę. Dzięki trafnym poradom zyskuje u urwisów przydomek wujek Dobra Rada. Oto nowy orzech dla porucznika. Tomek używa brzydkich wyrazów. Kolejny odcinek nosi tytuł Motyla noga Tomka Mazura.
Ale nasypało motyla noga. Już od kwadransa nie ma autobusu. Kurcze pióro.
Nie do wiary, jak można się tak brzydko wyrażać?
A co mam mówić, jak mi nogi zmarzły, motyla noga?
No cóż, widzicie, klimat był raczej zawsze przeciwko nam. No ale to jeszcze nie powód, aby mówić brzydkie wyrazy, prawda? Dam wam dobrą radę, kiedy następnym razem znów wyłączą wam ciepłą wodę, przestaną grać, grzać kaloryfery, albo stanie komunikacja i wasz kolega znów zacznie mówić brzydkie wyrazy, wiecie, co zrobicie wtedy?
Co?
Udawajcie, że nie słyszycie, co do was mówi, że nic nie słyszycie.
Hurra! To jest wspaniała rada. Pycha! Wyobrażam sobie jego minę. Świetna rada, wujku.
Znajdź dla mnie radę, wuju. Przecież to dziecinnie proste. Pieniądze z banku londyńskiego może podjąć tylko Ryszard Ochódzki lub Irena Ochódzka. Dogadaj się szybko z jakąś Ireną, ożeń się z nią i masz Irenę Ochódzką.
To kolejna scenka. Czy kojarzysz z jakiego filmu?
E, czy to był Miś lub jeden zero do przerwy?
Pierwsze, pierwsze słowo do dziennika. Miś. Uznajemy. Brawo. Jedziemy ze scenką.
Dobre dziecko, wie, że tatusiowi jest teraz potrzebny talerz pożywnej zupki.
Dobrze, w takim razie ja proponuję dla pana nasz specjalitet, bardzo dobry żurek na chleba, albo jeśli pan jest wegetariański, mamy creme Saint-Germain.
Ja nie jestem wegetariański, tym niemniej zmienimy kolejność, łaskawy panie. Poproszę najpierw sto gramów dobrze zamrożonej substancji, a dopiero później talerz pożywnej zupki.
Dobrze.
Tak więc, proszę pana, sto gramów czystej wódki.
I lód osobno do szklanki?
Doskonale. Pan ma zawsze rację. Szklankę lodu i dopiero później talerz pożywnej zupy.
Proszę.
Tak to się właśnie robi. Pozwalamy minimalnym dozom ulubionej substancji spływać wolniutko w kierunku przełyku. Chłonne ścianki z rozkoszą wchłaniają każdą cząstkę mocy. I moc jest z nami.
Trudne czy łatwe?
No trudne, trudne, ale to, to czy to nie Janusz Gajos?
Tak, brawo, brawo, wielka rola.
A,
Scenariusz Jerzy Pilch, reżyseria Janusz Morgenstern.
tak myślałam.
A tytuł filmu?
Żółty szalik?
Brawo, znakomicie.
Brawo, wspaniale.
Myślałem, że to może być trudne, ale, ale rzeczywiście wybitna.
Chciałem już pani podpowiedzieć, że coś zarzucamy na szyję.
Trudne, trudne, ale rola kultowa.
Co słychać, panie Stein?
Wiktor Hugo umarł wczoraj.
Tak, dużo zostawił.
sześć milionów franków.
Ładny grosz. W czym?
W trzyprocentowej rencie francuskiej i w Suezach.
Doskonały papier. W czym robił?
W literaturze.
Co? Hehe, w literaturze?
Tak, bo to był wielki poeta, wielki pisarz.
Niemiec?
Francuz.
Ha, prawda, ja zapomniałem, przecież to jego ta powieść z ogniem i mieczem. Mnie Mary czytała ładniejsze kawałki z niego.
Pięknie. Yy, no i co? O, widzę, yy, Kamil Piątek trafił. Yy, ktoś tu, brawo, Paweł G. Yy, Jan Maria Rakieta, Jakub Iskra, Adam Junior, Ziemia obiecana, oczywiście, że tak.
Fajny, wdzięczny. Wiem, o czym myślisz. Wystrzelił sześć czy pięć razy, szczerze mówiąc, w całym tym zamieszaniu sam straciłem rachubę, ale pamiętając o tym, że to Magnum czterdzieści cztery, najpotężniejszy pistolet na świecie, który z łatwością może ci odstrzelić głowę, możesz sobie odpowiedzieć na jedno pytanie. Czy jestem szczęściarzem? Więc jesteś śmieciu?
No taki króciutki cytat, ale go wziąłem, bo właśnie tu y, zaraz będzie następny, gdzie też jest, y, trzeba sobie odpowiedzieć na ważne y, pytanie. Patrzę, czat mam lekko z opóźnieniem, więc patrzę, czy Ktoś to Tomasz Słowik, Szklana Pułapka. Nie. O, Mateusz Juchnowicz, Brudny Harry, Jakub G. Brudny Harry. Katarzyna też od razu zgadła, że to jest Brudny Harry, dokładnie, ale dużo szklanych pułapek. Patryk L. podaje. Killer, nie, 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 Brudny Harry, Brudny Harry, Brudny Harry. To teraz ten następny cytat.
W ogóle, bracie, jeśli, jeżeli masz na nie masz na utrzymaniu rodziny, nie grozi ci głód, nie jesteś Tutsi ani Hutu i te sprawy, to wystarczy, że odpowiesz sobie na jedno zajebiście, ale to zajebiście ważne pytanie. Co lubię w życiu robić? A potem zacznij to robić.
Oczywiście wszyscy tu widział, chłopaki nie płaczą, chłopaki nie